Witam. Witajcie, kochani. Przepraszam za jakość mikrofonu, ale nie mam jak po prostu przeciągnąć sobie tamtego mojego gdzieś tutaj, żeby było lepiej. A w każdym razie, na pewno większość z Was, albo nikt może, kojarzycie coś takiego jak lootcrate, no nie? To są takie paczki właśnie, coś w tym stylu, hehe, arcade block. To są właśnie takie paczki, gdzie co miesiąc dostajecie jakieś fanty z gier różne. No i ja właśnie coś takiego dostałem, tyle, że to nie jest loot crate, tylko to jest nerd block. Ogólnie się ta strona tak nazywa. Ja dostałem wersję arcade block i sobie ją otworzymy. We wtorek, tak jak mówiłem ostatnio, we wtorkach z Kubsonem, hej, miało być otwieranie paczek od widzów, ale niestety, o Boże, moje włosy, ale niestety dostałem tylko jedną dużą paczkę i kilka listów, więc tak mi się po prostu wydaje, że to jest zbyt mało. I jak się uzbiera więcej, to dopiero zrobimy sobie taki odcineczek. Jeżeli chcecie mi coś wysłać fajnego, adres oczywiście macie poniżej w opisie, tak więc okej, może zaczniemy od odpakowania tego cudownego oto arcade blocka. Oprócz tego arcade blocka jest jeszcze nerd block i jest chyba horror block, ale no ja dostałem akurat wersję takową. I okej, uwaga, uwaga. Tu, tu, tu. Zawartość wygląda ogólnie generalnie tak. Bardzo fajna sprawa, że te wszystkie paczki są po prostu randomowo pakowane. Czyli jak ja sobie kupiłem Arcade Blocka, to nie znaczy, że wy będziecie mieli identycznie. Minus jest taki, że ta paczka idzie z Kanady, tak więc będziecie na nią czekać jakieś, nie wiem, dwa, no może półtora tygodnia, w każdym razie. Koszulkę pierw sobie odstawimy na bok. Co my tutaj mamy? Mamy, kurde, przypinki z różnymi postaciami z gamesów. Na bank, jak w tej chwili mówię, to są jakieś zbliżenia na te właśnie fanty, bo po prostu źle by mi było inaczej to tutaj pokazywać. Dalej, co jest dalej? Dalej mamy notesik z Tetrisa. Naprawiłem światło swoją drogą, tak więc już jakość powinna być dobra. Musiałem czekać po prostu, żeby mi przyszła żarówa, no. Taka sytuacja. To jest chyba zwykły... Oj, chyba za bardzo szeleści. To jest chyba zwykły... Sorry. Kalendarzyk albo jakiś taki notesik, ale jest w każdym razie bardzo świetnie zrobiony, bo zobaczcie, jeżeli się otwieramy, to wszystkie kartki, że tak powiem, mają, to znaczy wszystkie kolory mają, że tak powiem, swoje tak jakby no Wcięcia, no nie? Czyli to jest tak jakby te wszystkie kalendarze, że tutaj jest styczeń, luty, wiecie, macie takie od razu domyślne zakładki, to tutaj jest to bardzo fajnie zrobione, kurde, w postaci kolorowych bloczków z Tetrisa. Nie gadajcie! Nie gadajcie, zobaczcie, Mega Bloks, nie wiem, czy teraz tutaj fajnie widać, Mega Bloks, Mega Bloks z Halo. O cholera! O cholera, to później sobie złożymy, ja wam to wszystko pokażę już, jak będzie złożone. Jak będzie złożone. Cholera, teraz to pewnie głośno tutaj było. Co jest dalej? Plants vs. Zombies, kochani moi. Komiks. Ojej. Komiks Plants vs. Zombies. <laughs> Nie myślałem w ogóle, że oni coś takiego w ogóle tutaj wypuszczają w ogóle. Zajebiste. Zajebiste. Dalej. Wlepki. Wlepki z różnymi postaciami. Na przykład tu jest Sub-Zero, tutaj jest Big Daddy, tutaj jest Sackboy, tu jest ten chłopczyk z... Nie wiem, czy u was to dobrze widać. Tu jest ten chłopczyk z Fallouta, Link, jakiś frajer, następny i Skorpion. <laughs> Nice, nice. I ostatnie, co to jest? A, to jest Arcade Block, to jest to tak jakby, co jest w środku? Co mi się trafiło w środku. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój Arcade Block. Boże, zapomniałbym. Koszulka, proszę Państwa. Koszulka, rozmiar L. I co tutaj jest? They see me rolling, they hating. Oh yeah, fuck yeah. Bardzo fajna koszulka, jednakże znowu nie mój kolor, taki szary. I ja się teraz zabieram do montowania. Dobra, tak więc trzymajcie się. Linki do Arcade Blocka. Nie, to jednak było w drugą stronę. Linki ogólnie do tej strony macie w opisie, możecie się tam zapoznać, jeżeli wam się coś spodoba, zamówić. Ale niestety, niestety jest to troszkę, że tak powiem, problematyczne i no nie jest to też rzeczą tanią, no. To kosztuje o 20 dolarów. Musicie sobie to obczaić i ewentualnie jak wam się spodoba, to sobie coś takiego zamówić. Jeżeli byście chcieli więcej takich paczek, żebym otwierał, napiszcie w komentarzach, ja wtedy sobie kupię takie paczki. Nie wiem, czy firma ta zgodzi się, żeby mi je po prostu dostarczać co miesiąc. Mimo tego najbardziej tak się jaram <laughs> tym. Okej, tak więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeżeli byście chcieli czegoś takiego więcej, dajcie znać w komentarzach, zostawcie like i do zobaczenia. Na razie. Elos.